Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie, zapraszam na kolejnego vloga. E, Myślę, że ten, nie wiem, czy się pojawi pierwszy, czy pojawi się vlog, czy Q and A e, numer dwa, ponieważ widziałam, było kilka jeszcze pytań pod filmem, także, ale chyba najpierw zrobiłam Q and, Q and A, Q, Questions and Answers e, drugi, e, ale przychodzę do Was z vlogiem, dzisiaj jest, słuchajcie, wtorek, w ogóle jesteśmy na łączach, tyle dostaję teraz wiadomości. Em, Zaczynam z vlogiem we wtorek, jest godzina dziewiętnasta piętnaście, ja w sumie dopiero weszłam do domu, ponieważ miałam misję do wykonania e, po pracy. O Jezu, kwiatów zapomniałam, ale to zaraz Wam pokażę. E, w każdym razie jutro jest ostatni dzień mojej menadżerki z nami. Ona z nami zostaje, ona wraca na pozycję kierownika, czyli taką pozycję, którą mam ja. E, no ale odchodzi od nas, od naszego teamu. Jest to mega, mega przykre, bo strasznie, ale to strasznie ją lubiliśmy. No ale niestety taka jest kolej rzeczy. Wiedzieliśmy, że to jest tylko tymczasowa e, pomoc. E, a ja nie dostaję, słuchajcie, mojej starej menadżerki, którą miałam, ale dostaję kogoś innego. Akurat tego chłopaka bardzo, bardzo lubię, więc spoko. E, zmiana jest jak najbardziej okej, w sensie, że lubię tą osobę, ale wolałabym, żeby została moja menadżerka, bo po prostu ją uwielbiam, nie tylko ja, tylko wszyscy. E, więc wpadłam na pomysł, że pomimo tego, iż nie odchodzi, fajnie by było zrobić zbiórkę i kupić jej coś od nas, od naszego teamu. E, I kilka osób się złożyło i chciałam Wam pokazać, co finalnie kupiliśmy, bo uważam, że to jest bardzo fajny prezent. Po pierwsze zacznę od kartki, którą po prostu jak ja ją zobaczyłam, mówię, muszę ją mieć. Wiedziałam, że to będzie, szukałam jakiejś śmiesznej kartki, bo nasza menadżerka jest taka jokerka, e, i ona, wiecie, nie ma nut z nią, więc przyszła dzisiaj w ogóle, ona miała być, słuchajcie, w piątek ta kartka, a dzisiaj jest wtorek. Ja już miałam takiego stresa, my już zamówiliśmy kolejną kartkę, e, do odebrania u nas w pracy w razie W, jakby ta nie przyszła dzisiaj, e, bo miała być w piątek, ale na szczęście jest. I tutaj jest jej zdjęcie i jest tutaj napisane tak, jak tak wygląda zdrajca. Um, this is what the traitor looks like. Będziemy za tobą tęsknić. I w środku e, zrobiliśmy e, Adina, we will miss you i nasz I F E team. Wiadomo, że tutaj zostawiłam miejsce, wzięłam ją specjalnie w większym formacie, żebyśmy mogli wszyscy złożyć e, życzenia, ci, którzy e, się złożyli. E, do tego, słuchajcie, wzięliśmy jej zestaw z Sanctuary Spa i właśnie po to dzisiaj szłam do Sainsbury'ego. E, bardzo fajna taka puszka, ma tutaj, słuchajcie, shower oil, scrub do ciała, e, bath floats, e, napięty balsam i e, masło do ciała. A Sanctuary Spa jest to jej ulubiona firma, jeżeli chodzi o pielęgnację, także myślę, że będzie bardzo, bardzo fajnie. Do tego jak zobaczyłam tą torbę w Sainsbury, Let's Celebrate You, przypomina taki vibe eleganckiej kobiety, takiej trochę Victoria's Secret i strasznie mi się spodobała, także wzięłyśmy, e, wzięłam tą torbę.
Główny prezent jest to Pandora i słuchajcie, ja specjalnie w pracy, to było chyba wczoraj, więc to było wszystko na gwałt robione, otworzyłam stronę Pandory, no i ona się patrzy, od czego szuka, że ja, no wiesz, walentynki się zbliżają i myślę o tym, żeby sobie coś kupić, żeby Andrzej mi coś kupił, albo może sama sobie coś kupię. I przyglądałam kolczyki, bo wiedziałam, że ona uwielbia Pandorę, jeżeli chodzi o kolczyki i pierścionki. I właśnie pokazała mi te kolczyki, że jakby ona kupowała, wzięłaby je. Jeszcze tak, no, nie wiem, czy wziąć sobie w złocie, czy w srebrze, bo jak widzisz, ja mam mieszane i nigdy nie mogę się zdecydować. Ona mówi, nie, mi się bardziej podobają w srebrze, bo się ładniej błyszczą. Więc szybko, ciach, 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 zamówiłam z opcją następnego dnia deliverki i jest. Już Wam pokazuję. W ogóle pierwszy raz wzięłam opcję gift, gift w Pandorze i powiem Wam, że naprawdę się opłaca dopłacić te kilka funtów. Pudełko przychodzi różowe. E, mamy tutaj kokardę. Już Wam pokażę, na jakie kolczyki się zdecydowaliśmy. Moim zdaniem są... O, już wypadły. Dlaczego one wypadły? Macie tu siedzieć. Jak możecie. Piękne są, Boże, aż sama mam ochotę je kupić. O, chyba tak dobrze widać. Widzicie, jak one się świecą? One są po prostu przepiękne, delikatne. I właśnie ona mówiła, że najbardziej lubi takie mm, małe na wkrętkę jakby. O, tak dobrze widać. Przepięknie. One się tak świecą na wszystkie strony. Po prostu. Jezu, no przepiękne są. Nie mogę się po prostu nadziwić, jakie one są piękne, bo się naprawdę nie spodziewałam, że one tak będą ładnie wyglądać. No i w te różowe pudełeczko. I zakładam wstążeczkę. Jutro specjalnie w ogóle pojadę do pracy wcześniej, żeby ona mnie nie przyhaczyła, ale tak czy siak zapakuję jakoś to wszystko, żeby ona nie widziała, że coś mam w razie jakby faktycznie była i bo ona siedzi w samochodzie na parkingu i, i obserwuje i, i jak ona mnie wtedy obserwuje, to może zauważyć. I tu. I do tego dobrałam kwiaty, które muszę zaraz włożyć do wody. Poczekajcie chwilkę. Tutaj mamy kwiaty. Wzięliśmy z tych no, najfajniejszych bukietów, które były. Jest to Floral Collection Exclusive. Muszę też zaraz cenę zgadnąć, ale są po prostu prze, prze piękne. Mówię tutaj. Znowu mamy. Także jutro to wszystko zabieramy i dajemy. No i jutro miałam, znaczy nie miałam, prowadzę zmianę, a mówię, nie idę do domu. Ale słuchajcie, ja miałam cały ten tydzień taki, nie wiem dlaczego, że chciało mi się iść do domu i się codziennie powstrzymywałam. Nie, nie idź dzisiaj do domu, nie idź dzisiaj do domu. I mówię, dobra, może dzisiaj już mi się bardzo chce. I jeszcze mój kumpel mówi, no idź, macie kto zastąpić. Ja mówię, nie no, ale to tak bez sensu, jutro muszę wrócić, nie lubię w tygodniu wychodzić wcześniej, bo to jakby nic mi nie daje. Kiedy jednak w środę wyjdę wcześniej, no to jednak mi to coś daje, bo mam przedłużony weekend. No i yy, on mówi, no to najwyżej jutro idź. No i mówię, dobra, może jutro pójdę.
Ale przychodzę, słuchajcie, z powrotem patrzę na moje jutrzejsze, kto jutro przychodzi do pracy i zastępczyni z tej drugiej zmiany nie ma, a wszyscy moi mają wolne i idą do domu o trzeciej. I mówię, no nie, no i trudno, muszę zostać. No i moja Karolina mówi do mnie, to jest Polka, Sylwia, jak ty chcesz iść, to ja mogę skancelować urlop, bo w sumie mi nie zależy i wtedy możesz sobie iść do domu. Mi od razu oczy jak pięć złotych. Mówię, dobra, jak naprawdę nie ma problemu, to ja chętnie pójdę do domu. I tak mówi, nie wiem, o której mam iść. No i nie moja wina, ale Baśka do mnie mówi, że ona idzie o pierwszej. Więc jak już ja usłyszałam, że Baśka idzie o pierwszej, to już mi tak kiełkowało. I jeszcze napisałam z głupa do mamy i mówię, mamo, o której jutro powinnam skończyć pracę? Ona mi napisała o pierwszej, więc ja stwierdziłam, że to jest przeznaczenie i kończę o pierwszej. Także bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. E, więc e, dzisiaj mam trochę jeszcze do ogarnięcia. E, I pójdę spać z taką myślą, że jutro tylko kilka godzin i do domu. E, w czwartek w końcu zakładam paznokcie, także uff, Bogu dzięki, chwała Panu. E, kończę, bo muszę tutaj wszystko ogarnąć, a z Wami widzę się e, na kolejnym filmie. Nie, nie, nie. Sorry, na jakim kolejnym, prawie to skasowałam. Nie na kolejnym filmie, tylko na kolejnym wejściu. Hello, Sylwia. Dzień dobry, już jest kolejny dzień. E, ja już jestem po pracy, jest godzina trzynasta, może dwadzieścia sześć. E, wyszłam równo o trzynastej, dojechałyśmy z Basią bardzo, bardzo szybko i od razu pierwsze co, jak przyszłam, to zabrałam, nie wiem czego widać, ale i tak robi siku, zabrałam prezesa e, na spacerek. Przejdziemy się tutaj, wiecie, w okolicy, pójdziemy tam trochę dale, dalej, bo powiem Wam szczerze, że jechać na pole, gdzie my zazwyczaj jeździmy, jest mega, mega błotniście, ponieważ ostatnie kilka dni było bardzo, bardzo, bardzo deszczowe. E, także plan jest taki, że po prostu tutaj sobie poprzechodzimy się e, i e, on sobie i tak skorzysta, poje trawy, bo lubi. E, wrócimy do domu i ja biorę się za bieżnię. E, Andrew ogarnął w miarę mieszkanie, także nie ma jakoś bardzo dużo do sprzątania. Myślę, że takie pół godziny i wszystko będzie ogarnięte. E, I co? No jutro mamy kolejny dzień ważenia. Bardzo się tym stresuję i interesuję. Jak na razie dzisiaj rano waga była bardzo dobra, także zobaczymy jutro. Muszę sobie właśnie, dzisiaj bardzo mało zjadłam, więc zaraz muszę... Mam plan. Mam z Lidla takie rollsy z serem feta i ze szpinakiem. Mam plan, że wrzucę sobie je do airfryera, zacznę biegać i mniej więcej już przy końcu tylko szybko zbiegnę z bieżni, pobiegnę do kuchni, wcisnę jeden przycisk i one się zrobią i będę szamała po treningu. E, dzisiaj też długa kąpiel z książką i myślę, że może później już opowiem Wam o kilku książkach, które przeczytałam.
No bo już jakiś czas się nie odzywałam i nie update'owałam, nie update'owałam wam z tym, co czytam. Ale słuchajcie, w ogóle wpadłam na pomysł, że chcę jeszcze więcej nowych tytułów poznawać i poprosiłam koleżankę w pracy, która też jest bookholiczką, tylko ona czyta inne tytuły, bardziej takie fantasy, e, fantasy z romansem, dark romance i tak dalej. Także, żeby przyszykowała mi karteczki ze swoimi topkami, jeżeli chodzi o książki. I ja mam po prostu je w woreczku i wylosowałam dzisiaj jedną książkę i po prostu tą książkę muszę przeczytać. E, jeżeli powiedzmy ta książka ma, jest to jakaś seria i ma powiedzmy siedem tomów, to nie muszę czytać wszystkich siedmiu tomów, jeżeli ten pierwszy mi się nie spodoba, ale muszę przeczytać ten pierwszy, a jeżeli mi się spodoba, to po prostu będę dalej czytać. Ale dobra, słuchajcie, bo mój Buster się szykuje, wiecie na co, także muszę czynić obowiązki e, psiarza. Jezu, jak grzeje słońce i e, jeszcze szuka. I jak ja go kontroluję. E, I zobaczymy się później, ale jak widzicie, pogoda jest po prostu przepiękna. Nie spodziewałam się po tych ostatnich deszczach i tych szarościach. Także jak wyszliśmy z Baśką z pracy, ja mówię, Jezu, co to jest? To była cuda. Dobra, kończę, bo później tego nie znajdę. Zaraz. Dobra, jestem, ale słuchajcie, zanim e, pójdę biegać, chciałam wam pokazać, bo dzisiaj rano zakończyłam mój obrazek. Zobaczcie, jaki piękny. Jest on krówkowy, tylko że poczekajcie, bo ja zapomniałam policzyć, ile godzin mi zeszło. Sekunda. Sekunda i jestem. Słuchajcie, jestem. Już wam go pokażę jeszcze raz. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Około dziewięć i pół godziny w sumie zeszło mi się zrobienie tej krówki. Zobaczcie, jak ona się pięknie lśni. Jest naprawdę, naprawdę cudowna. Wygląda pięknie. Jestem z niej bardzo dumna. Wygląda bardzo realistycznie. Teraz wylosowałam sobie z samego rana jakieś dziewczynki w sercu. Czy jedna jest zła, druga dobra? Nawet nie pamiętam, ale co, wychodzisz na górę? E, takie cudne. No naprawdę zobaczcie. Jeden z moich fajniejszych obrazków. I tak jak mówię, dziewięć godzin i trochę e, to trwa zrobienie takiego obrazka. E, z ciekawości będę zapisywać inne, tak dla porównania, bo na pewno niektóre się sadzą dłużej, może niektóre krócej. E, to wiecie, też jest pięć pi razy oko, to się mówi jakoś tak. No, ale słuchajcie, w ogóle zapomniałam wam też powiedzieć, że miałam birthday party w pracy, bo u nas jest tak, że raz w miesiącu są urodziny dla pracowników i każdy z stycznia, każdy z lutego, każdy z marca danego miesiąca idzie. Wiecie, tam my mamy za, za, za to, mamy na tych urodzinach pizzę świeżą oczywiście zamawianą dla nas, mamy pizzę, pączki, słodycze, owoce i wszystko i mamy różne gry i zabawy i po prostu cały czas tylko gramy w gry.
Nie, nie ma czegoś, że rozmawiamy o pracy, w ogóle tematu pracy nie ma. Jest to tylko czysta zabawa i dodatkowa godzina przerwy tego dnia. I słuchajcie, jak zwykle nic nie wygrałam. Mam takiego farta, że wygrałam wielkie nic. Także niestety nie, nie jest mi po drodze z wygranymi e, różnych rzeczy. I następne w ogóle, wiecie co? Będę wysyłać kartkę, e, pewnie razem z Waszą wygraną. Mamy jeszcze czas, dzisiaj jest środa, e, do piątku, tak, do piątku mamy otwarte e, zgłoszenia, jeżeli chodzi. Zaraz w ogóle jak będę na bieżni sobie posprawdzam, czy są jeszcze jakieś pytania, bo jeszcze mam na pewno jedno pytanie, które będę chciała Wam dograć i po, pewnie powiem Wam szczerze, pewnie e, to będzie Q and A będzie najpierw u mnie na kanale i potem pojawi się ten vlog, e, bo jutro chyba też Wam po prostu nagram z jutra wyniki odchudzania, e, bo jutro robię pazy, więc nie będzie się dużo działo, ale dzisiaj na, wzruszyłam się, słuchajcie, na Facebooku jestem na takiej stronie, gdzie są kobiety z U K i właśnie jedna mama napisała, że jej córka ma, już nie pamiętam ile, mogę kłamać tutaj, trzynaście lat czy ileś i pięć lat temu została adoptowana, w sensie przez nich i po prostu ma bardzo ciężkie, ma, no ma złe doświadczenia jako z poprzedniego domu i wydaje mi się, że tak chodziło jej o to, że ma, jest wycofana i tak dalej. I w tamtym roku, kiedy zaprosiła swoich znajomych ze szkoły na urodziny, niestety nie zjawił się nikt i ona płakała. No i ta mama napisała, że ona może kupić temu dziecku wszystko, co chce, ale nie kupi mu szczęścia. I jej marzeniem byłoby, żeby po prostu kilka osób wysłało jej kartkę, zwykłą kartkę urodzinową, żeby ona tych kartek dostała bardzo, bardzo dużo. E, więc czekam właśnie na adres i jak mi mama jej poda adres, to ja jej tą karteczkę wyślę. E, szczególnie, że zobaczycie na haulu z Temu przyszły mi karteczki na urodziny od, z, z psem, który jest Alabaster, także kartkę w domu mam, nieplanowanie i myślę, że bardzo fajny, bardzo fajna akcja właśnie wysłać kartkę, bo tak naprawdę nie kosztuje nas to nic, bo to jest zwykła kartka, więc nie będzie nie wiadomo ile kosztować. Sama kartka tutaj w Anglii nawet, słuchajcie, można w miejscu, które u nas się nazywa Card Factory, chyba są już kartki za trzydzieści pensów. Jest jak mnie swędzi po lewej stronie, więc da się to zrobić. Ale dobra, słuchajcie, koniec o tym. Czekam na adres, tak czy siak. Przestawiam pół salonu, <laughs> wyciągam bieżnię spod stairs i przychodzę do Was pewnie dalej z pogadaniem o książkach, które przeczytałam. Dzisiaj na sobie mam bluzę Bustera, bo wiedziałam, że idę na kilka godzin, więc wiedziałam, że jej mocno nie ubrudzę, bo naprawdę boję się jej nosić do pracy, bo yy, no wiecie, kurz, wszystko, ja biegam, dotykam różnych rzeczy, zaraz jestem cała brązowa, czarna i wszystkie kolory, które mogą być, więc będę się starała ją zakładać w środę, kiedy nie prowadzę zmiany. To będzie moja bluza rozpoznawcza tego dnia. Dobra, widzimy się za chwilkę. Znaczy dla Was za chwilkę, ale powiedzcie na koniec, czy ta krowka nie jest piękna? Jest cudowna. Cudowna. I jak ktoś mi napisze, że nie, to, to się zdenerwuje.
Słuchajcie, e, ubrałam sobie bluzę, nie pokazuję włosów, bo są tak tłuste po treningu, że szok. Trening zrobiony, jedna godzina i rekord kalorii pobiły, pobity, bo e, wiecie, coraz więcej dokładam biegu. E, pięćset osiemdziesiąt, jakoś tak, także sporo kalorii. E, zapomniałam sobie włożyć tych rzeczy do tych szpinakowych rzeczy do airfryera, e, więc zrobiłam to teraz, ale napuściłam sobie, napuściłam, włączyłam sobie wodę, żeby się już mi grzała, więc zaraz będę zjem i idę do kąpieli z książką i będzie pięknie, cudownie i rewelacyjnie. Widzimy się jutro, bo już dzisiaj myślę, że nie ma co, co tutaj o czym mówić i co Wam pokazywać. Po prostu teraz jest relaks, a jutro rano ważenie i zobaczymy, co będzie. Kolejny dzień, słuchajcie, jest czwartek i jestem oficjalnie po ważeniu. I powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, e, ponieważ schudłam kolejny kilogram, równo jeden kilogram, także mniej niż w poprzednich dwóch tygodniach, ale nie oszukujmy się, wiedzieliśmy od samego początku, mówiłam Wam, że nie spodziewam się takich spadków cały czas. Pierwszy tydzień to było jeden przecinek sześć, drugi tydzień to było jeden przecinek siedem, w tym tygodniu jest to kilogram, z którego jestem niesamowicie dumna, ponieważ A, jutro przychodzą mi kobiece dni, B, na swoim um, birthday party zjadłam dwa kawałki pizzy i miałam też wieczorne frytki z fish and chips, e, które wiadomo są deep fry in oil, e, więc naprawdę, naprawdę świetne, świetne wyniki. Jeżeli chodzi o centymetry w tym, w tym tygodniu jest ich troszeczkę mniej, e, bo w brzuchu zleciało mi dwa centymetry, w biodrze jeden centymetr, w łydce jeden centymetr i w piersiach jeden centymetr, także ogólnie straciłam pięć centymetrów, ale patrząc na całokształt trzech tygodni, słuchajcie, straciłam cztery kilo trzysta i ogólnie straciłam dwa, trzy, siedem centymetrów w talii, w brzuchu straciłam siedem centymetrów, w biodrach straciłam dwa, cztery, pięć centymetrów, w łydce straciłam dwa centymetry, w piersiach dziewięć, dziesięć centymetrów. Także ja optycznie się po prostu zmniejszam i ja to czuję. A dlaczego to czuję? Powiem Wam, że pamiętacie, kupiłam na holu, na holu, na Shein? To było czy na Temu te, te spodnie, nie, na Temu te spodnie z czereśniami. Słuchajcie, ja zamówiłam rozmiar, który zamawiam wszystkich innych spodni, które są na mnie dobre. Niestety w tych nie mogłam się dopiąć, ale mówię, nie będę ich odsyłać, bo i tak chcę schudnąć. W tym momencie jestem w stanie je zapiąć bez problemu, gdzie naprawdę brakowało mi dużo, więc te centymetry tutaj nie kłamią. Jeszcze nie czuję się bardzo comfortable, żeby w nich chodzić, bo ja nie lubię obcisłych jeansów. Lubię mieć taki luzik, także myślę, że jeszcze tydzień, dwa będę w stanie te jeansy założyć. Jak widzimy na za, za poniższym obrazku, uda nadal są uparte i nadal nie chcą zejść, ale jest ok. E, w tamtym tygodniu było też pięć treningów, najkrótszy trwał czterdzieści pięć minut, najdłuższy godzinę, e, także myślę, że jest całkiem ok.
Wiecie, te, teoretycznie mogłabym wrócić do tej aktywności w dzień wolny, gdzie siedziałam na tych bieżniach po i trzy godziny. Wtedy mieliśmy challenge tych kroków, ale powiem Wam, że nie, os- osobiście nie jestem w stanie utrzymać tego na całe, całe życie. Także myślę, że czterdzieści pięć do godziny to jest coś, co mogę e, robić cały czas i zawsze znaleźć czas. I, i myślę, że tyle starczy. E, póki co, jeżeli moje ciało przestanie w ogóle coś zrzucać, bo wiadomo, może się do czegoś przyzwyczaić, będą to albo dłuższe treningi, albo coś innego. Ja dzisiaj zakończyłam drugi trening na bieżni, wczoraj był pierwszy jedna godzina, dzisiaj był drugi. Niestety tylko czterdzieści pięć minut, a to dlatego, że wyłączyła mi się bieżnia i pokazuje się error. E, spytałam ChatGPT, prawdopodobnie chodzi tylko o to, że bieżnia chce trochę oleju, pomimo tego, że dopiero co dawałam olej, ale dobra, trzymam kciuki dzisiaj wieczorem i ona sobie w ogóle odpoczywa. Wieczorem podepnę ją jeszcze raz, mam nadzieję, że się włączy, wtedy ją naoliwię i mam nadzieję, że będzie ok. Więc tak, jestem zachwycona rezultatami. Zobaczymy, jak będzie za tydzień, bo ja nie spodziewałam się żadnego spadku przez to, że jutro mam mieć te kobiece dni. Czasem może być tak, że to się przenosi na tydzień później, jakby te moje zmiany hormonalne, także w przyszłym tygodniu może być mniej, ale na razie o tym nie myślę, na razie cieszę się tym, że w tym tygodniu udało mi się i kolejny kilogram jest za mną. I taki kilogram co tydzień byłby dla mnie marzeniem, ale też zdaję sobie sprawę, że mogą być tygodnie, że na przykład będzie to tylko pół kilo, ale dalej do przodu. To jest najważniejsze, żeby były minusy, a nie plusy i może nie jutro, może nie pojutrze, może nie za dwa, trzy miesiące, ale za kilka miesięcy mam nadzieję, że e, będę się dobrze już czuła ze sobą. Już teraz czuję się dużo, dużo lepiej. E, z samą wiedzą tego, że coś robię, że się ruszam, że patrzę co jem, że lepiej traktuję swoje ciało od środka, e, więc jest na plus. Zaraz idę, słuchajcie, na paznokcie, ale właśnie e, chcę coś zjeść, bo nie jestem niby jakoś bardzo głodna, ale sobie pomyślałam, kurde, jest już dziesiąta, za pół godziny wyjeżdżam na paznokcie i paznokcie będą kilka godzin i ja nic nie zjem, no to kawa później tam na, na pusty żołądek nie. Więc coś sobie zrobię, coś zjem, coś wszamam i, i jedziemy z tym koksem. Może zajdę dzisiaj do Primarka, e, bo ja bardzo rzadko chodzę do Primarka, a mój salon jest tutaj, a Primark jest na dole, także możliwe, że wyjedziemy wcześniej, żebym mogła nawet na dziesięć minut sobie wejść i zobaczyć, ale wszystko zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. E, czytam właśnie książkę Marcina Margielewskiego, ale wiecie co, o książkach pogadamy sobie w następnym vlogu, bo już w tym vlogu jest dość dużo rzeczy, także później do Was przyjdę, pokażę Wam, na jakie paznokcie się zdecydowałam i myślę, że to będzie tyle w tym vlogu, żeby go po prostu o, nie przedłużać, także widzimy się później. Dobra, słuchajcie, i jestem po południu, jest godzina piętnasta piętnaście. Yy, paznokcie są, ale jakie, nie uwierzycie. Nie przedłużałyśmy paznokci, dlatego że moje paznokcie jeszcze nie są aż takie mocne i nie wiadomo, co by się z nimi stało. W sensie, czy zaraz by znowu, wiecie, nie pękły mi. Oczywiście mogłam powiedzieć, że nie chcę długie, ale ja jestem taka, że ja lubię słuchać yy, kogoś mądrzejszego ode mnie i zrobiłyśmy naturalne paznokcie.
To się nazywa Small Baby Boom czy Little Baby Boom, nie wiem. One są, ja mam żel i po prostu tutaj nie widać tak w kamerze, jak jest na żywo, że one są, tutaj mają delikatnie baby boom, ale to nie jest taki mocny, mocny jak mamy przy długich paznokciach. I tu mamy w ogóle parasolkę narysowaną. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale są po prostu super, naprawdę czuję się bardzo zaopiekowana. W końcu, pomimo tego, że one są krótkie, to jednak wiecie, no są ładne, są, em, jak się to mówi? Są czyste, <laughs> że tak powiem. Em, no, bo, no i tak wyglądają, no, paznokcie jak paznokcie, po prostu krótkie, ale fajnie, że mam. I następne już robimy normalne przedłużanie. E, byłam, słuchajcie, w Primarku i zszokowałam się jakością ciuchów tam, e, przechodząc między wieszakami. I jeżeli chodzi o te tańsze ciuchy, naprawdę jakość według mnie gorsza jest niż na Temu. Naprawdę dużo, dużo gorsza. Jeżeli już chcemy dać za bluzę dwadzieścia pięć plus, to faktycznie już jest ten materiał trochę lepszy, jakieś sweterki, tak trzydzieści funtów to jest ok. Ale wszystko, co dotknęłam tańszego, to miało naprawdę, było aż straszne w dotyku. Jedyny dział, w którym wszystko mi się podobało, i wzory, i, i to, jak materiał wyglądał, to był dział piżamowy. E, tam wszystko było cudne i wszystko było zarąbiste. Oczywiście nic nie kupiłam, nic nie potrzebuję, także em, zero wydatków. E, poszłam sobie też do Wilko, ale w Wilko kupiłam e, młodemu takich nie, nie kości, tylko takie przysmaki, których nie ma normalnie, i kupiłam mu taką zabawkę, którą kiedyś dostał od swojej mamy e, biologicznej e, i ona mu się zepsuła, więc po prostu wzięłam mu drugą. Jestem ciekawa, czy będzie się nią bawił, bo ona nie pachnie tak, jak pachniała poprzednia. Także zobaczymy. E, a później poszłam do polskiego sklepu. Nie pokażę Wam całości, no bo serki wiejskie, nie wiem, wszyscy wiedzą, jak wyglądają pieczywo chrupkie, każdy wie, jak wygląda, ale chciałam Wam pokazać kilka rzeczy, które kupiłam, które są dla mnie nowością. A mianowicie firma Kupiec i jest to Fitos Cheddar, wafle kukurydziane o smaku cheddar, em, trzydzieści kalorii, one nie mają żadnych tych dziwnych rzeczy, bez tłuszczu, niska zawartość tłuszczów, nie wiem. Zobaczymy, wzięłam sobie w razie, gdybym chciała pochrupać. Jestem ich bardzo, bardzo ciekawa, bo ich nie miałam nigdy wcześniej. Z nowości dla mnie wzięłam też krążki, jeżeli będzie mi się chciało czegoś słodkiego. E, też firma Kupiec i nie wzięłam tych standardowych, czyli, czyli jogurtowe i czekoladowe, które znam. Wzięłam sobie wafle kukurydziane z jogurtem i truskawkami, extra crispy. Jestem ich bardzo ciekawa. No tak wyglądają. I drugie wzięłam sobie e, extra crispy z białą czekoladą i kokosem. Wyglądają tak. Po prostu chciałam, wiecie, jakiś inny smak niż ten standardowy.
E, jeżeli chodzi też o rzeczy dla mnie, jak wiecie, uwielbiam teraz pić herbaty i naprawdę piję ich sporo, więc poszłam na dział z herbatami i znalazłam herbatę firmy Big Active, e, która jest z, z kwiatkami róż, z płatkami róż. Wygląda tak, nie widziałam nigdy tej herbaty. Jest tutaj napisane, że... Gdzie to było napisane? Płatki róży, czarna herbata i płatki bławatka. Jestem bardzo ciekawa jej smaku. Wiecie, kupując herbaty nie ryzykujemy jakoś mega dużo, ponieważ te ceny herbat nie są drogie. To nie są jakieś mega drogie firmy. Wzięłam sobie też e, Lloyd e, ananas z gruszką. Bardzo lubię ananaska, bardzo lubię gruszkę, także jestem ciekawa, jak ona będzie smakować. I wzięłam sobie firma Astra, nie znam tej firmy, Ro, Rooibos i herbatka ekspresowa z czerwonym, z czerwonokrzewiu, z pomarańczą i goździkiem. Bardzo mnie zaciekawiła ta herbata, wydaje mi się taką zimową herbatą. I słuchajcie, e, zauważyłam, że w polskim sklepie jest dział dla piesków. Wzięłam Busterowi na spróbowanie dwie takie duże konserwy z firmy Rafi. E, ta jest e, z jagnięciną. Wzięłam mu z jagnięciną. Wiecie, wygląda to bardzo dobrze. Jest tutaj trzysta gramów. A drugą, jaką mu wzięłam, wzięłam mu z dziczyzną. Także zobaczymy, czy mu to będzie smakowało. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Wiecie, nie musi mieć tych konserw codziennie, ale jak będą mu smakować, to za każdym razem, jak będę w Luton, mogę mu kilka wziąć. Na co dzień może mieć te tańsze, a na przykład raz w tygodniu dostać taki porządny obiad. Także zobaczymy, czy jemu to w ogóle posmakuje. Będę Wam dawać znaka. Teraz słuchajcie, już się powoli zbieramy, bo jedziemy po wodę i jedziemy do mojej mamy, a później na paznokcie, nie na paznokcie, na stopy mojego Andre i wracamy do domu i wtedy się z Wami jeszcze przyjdę pożegnać. O. No jestem na koniec, jest godzina dwudziesta, w końcu jestem w domu. Słuchajcie, praktycznie cały dzień mnie nie było w domu, tyle co przyszliśmy na chwilę i wyszłam znowu, wyszliśmy. Także cieszę się, że jutro nie mamy nic e, poza obiadem wieczorem. Cały dzień odpoczywam. E, bo naprawdę taki zabiegany dzień, po prostu od rana samego. I bardzo się cieszę, że zrobiłam rano trening, bo powiem Wam, że teraz bym go na pewno nie zrobiła i nie chciałoby mi się go zrobić. Jeżeli chodzi o stopy Andre, są zrobione naprawdę świetnie. Ta dziewczyna jest naprawdę profesjonalistką e, i jego stopy są po prostu wow. <clears throat> No i czuję się oczywiście dużo lepiej, ma całą tą martwą skórą usuniętą, naprawdę, naprawdę świetna, świetna robota. Eee, Buster się w końcu zakościł. Także ja, słuchajcie, cieszę się, że nie muszę nawet tego filmu dzisiaj składać, tylko mogę to zrobić jutro, ponieważ ten vlog pojawi się dopiero według mojego jakby czasu dopiero jutro.
Nie, pojutrze, przepraszam, także mam czas. A teraz robię sobie którąś z nowych herbatek i siadam do książki Marcina Margielewskiego, bo jest bardzo, bardzo dobra. Także widzimy się w kolejnym vlogu za dwa dni, myślę. Tak, myślę, że za dwa dni będzie kolejny vlog i wtedy się spotkamy ponownie. Poza tym musimy wybrać sobie zwycięzcę konkursu, a raczej dwóch zwycięzców. Także widzimy się za dwa dni. Buziaki!